Ja za twoich lat to nie bawiłem się w policję.
Młodzieńcze, młodzieńcze. Co ty udajesz policjanta dzisiaj, rozumiem?
Co?
Udajesz policjanta dzisiaj?
Nie, zostałem policjantem.
A, rozumiem. Dobra, Noobek, no to co, jak jesteś policjantem?
Stop!
Dobra, nie bij mnie, przecież zginę zaraz.
Nie po trawniku, po zieleni! Ty debilu!
<laughs> Ale czemu policja nie może wyzywać przechodniów?
Może, nikt tego nie udowodni. Kto wygra? Maltretowanie tego! Posterunku oficjanta! Co ty odwalasz, chłopie?
Maltretowanie.
Ja nie mogę do kicia iść. Bo, no, chodź na przesłuchanie na górę. Ty mały stręciochu.
Akurat tu, akurat tu.
Elo.
Akurat tu, skąd ty to wiedziałeś?
No bo tu jest pokój przesłuchań.
A już przesłuchanie, ale dlaczego mam być przesłuchiwany? Co ja zrobiłem?
A, na odwrót, idź tam.
Czemu ja mam być przesłuchiwany?
Dlaczego pan wszedł na trawnik zielony, gdzie zieleń ma prawo do istnienia i do życia, a rośliny mają prawo rosnąć?
Nie masz prawa mi wyznaczyć prawa, bo nie jesteś policjant.
A pan to zdeptał. Widzisz tę oznakę?
Widzę, jest namalowana żółcią.
To się przypatrz. Chcesz ugryźć?
No miękka taka.
A! Gryziesz!